Dokąd jedziemy?
Do Poznania.
A co będziemy zwiedzać?
Zobaczycie.
No to mamy nadzieję, że się uda w ogóle coś nagrać.
Tak.
Witam Was bardzo serdecznie. Jednak okazało się, że może nam się coś uda w końcu nagrać. Także jesteśmy teraz przy Instytucie Genetyki Roślin w Poznaniu. To jest on. Wygląda apetycznie, ale tak trochę średnio. Ale w środku na szczęście znajduje się sporo interesujących sprzętów. Także mam nadzieję, że ta arena paintballowych walk Was zainteresuje. Teraz będziemy wchodzić jednym z chyba głównych wejść. O takim tutaj. To grozi śmiercią, ale my o tym wiemy. Dobra. No, tu jeszcze taki ogólny widok obiektu. Mamy godzinę późną, nocną.
Lampy awaryjne.
Bardzo dziwne. Nie wiadomo jakie.
Przypominam, że to jest instytut tych roślin.
Genetyki roślin.
Dziwi mnie, czemu jest taki alarm użyty.
O, takie śmieszne pachołki. W ogóle jakiś syp chyba.
No.
<laughs> Dobra, lecimy na korytarz główny. Ciąg komunikacyjny tego budynku. Pozwolimy sobie chyba na odrobinę światła.
O, to jest okej.
Bardziej się da? Tak.
Nie, dobrze, świetnie.
Max. Właśnie, dużo doniczek, jak to z roślinami bywa, ich wymagają.
No, będzie więcej doniczek w innym pomieszczeniu, ale to zaraz.
Tu widzicie, że paintballowcy chętnie grają w tym obiekcie.
Pusto.
Pusto.
Grzejnik został zajumany. Bardzo klimatyczne korytarze. O, to jest klatka schodowa. Natomiast ten sprzęt przykuł naszą uwagę, się fajnie kręci. Kolejna śmieszna lampa. I tym razem pomieszczenie, które jest typowym biurem. Monitorek, krzesło, dość stare. A tutaj po prostu chyba pozostałości umeblowania różnych pomieszczeń.
Doktor habilitowany Andrzej Komosa, profesor nad...
O, płyta główna chyba jakiegoś komputera albo czegoś innego.
Tam mamy dziurę w ścianie, ale to zaraz to jest do kolejnego pomieszczenia.
Tak. Drzwi mnie chciały zaatakować.
Czekaj.
A, i wszędzie unosi się swąd farby od paintballa.
Zainteresowało to urządzenie, zobacz. Harmonika.
No dość ciekawe, ale nie wiem, do czego służy.
No to się nie chce zruszyć. Dobra.
A. O! Kolejne nazwisko człowieka nauki. No to jest za to ciekawe pomieszczenie. Mamy setki, jeśli nie tysiące słoików. Oraz takie ciekawe urządzenie. Na horyzoncie pojawiają się kolejne dwie lampy. To jest bardzo dziwna sprawa. Muszę przyznać, że wprowadza trochę tajemniczości do tego i tak tajemniczego budynku.
Nagrywamy to nocą, to już w ogóle.
<laughs> No właśnie, dlatego tak trochę jesteśmy przytłumieni. Nasze dialogi są trochę cichsze niż zwykle.
To jest właśnie to pomieszczenie z doniczkami.
Tak, mnóstwo doniczek. I to takich nieużywanych praktycznie, albo przynajmniej ładnie wymytych. Tutaj się musieli naprawdę strzelać.
O. <clears throat> Jakaś rupieciarnia.
O, pozostałości roślin.
Może badanych przez tych niestrudzonych badaczy przyrody. Różne całkiem ciekawe tabliczki, pewnie opisujące eksponaty. Przez drzwi z szybą bez szyby, tak, udamy się dalej. Kolejne rupiecie. Szanowni Państwo, nasz ogród botaniczny od 75 lat służy społeczności miasta Poznania i Wielkopolski. I służy dalej. O nie, twarz. I ostatnie pomieszczenie na tym piętrze. Biurko. I drzwi z obiciem.
Daj na sufit.
Sufit. Ciekawe. Czy ktoś chciał tutaj wykraść te kable, czy po prostu ktoś je kładł? A może sufit się po prostu rozpada? Tyle pytań, a tak mało odpowiedzi.
Zanurzamy się w stronę kibla.
Gerda. Water closet. Okej. Co my tu mamy? Oła. Umywalkę. Stylowy stojak na mydełko. Mniej stylową muszlę klozetową. O, bardzo stylowa czacha. I tajemnicze pomieszczenia za tą ścianą, do których nie wiem, czy uda nam się dostać. Nie mogę świecić w obiektyw, więc zadowólcie się tym ujęciem z profilu. Zmierzamy teraz w stronę piwnicy.
O tak.
Zapraszam. Pomidory.
Pomidory.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Warto zauważyć, ta lampa działa i pewnie ją ktoś tu przywlekł niedawno.
Pomieszczenie numer 5.
Piwnica. Rury z ciepłą wodą tędy szły, ładnie ocieplone. Ławki, jakieś podejrzane drzwiczki z siatką i ogólny syf. O, dużo takich też doniczek na rośliny. Tutaj znowu zamknięte drzwi. Jakaś folia bąbelkowa, taka dość duża, budowlana chyba. Tutaj mamy karton, z którego już widzieliśmy te małe doniczki, także to są nówki sztuki nieśmigane. Znajdują się tu również duże ilości węgla drzewnego <clears throat> oraz takiego śmiesznego chrustu. I jak przejdziemy tutaj, <clears throat> to możemy zobaczyć, że to pomieszczenie w zasadzie, ten fragment tego dużego pomieszczenia piwniczego był być może przeznaczony na jakieś szatnie albo ewentualnie jako magazyn dla jakichś przedmiotów, jak to magazyny mają zwyczaju być. Także teraz myślę, że możemy powoli wędrować ku niebiosom na strych. Trzeba uważać, żeby się nie wyłożyć na tych schodach. Bardzo ciekawe, jak to wygląda. Oto pierwsza część strychu, odcięta od reszty tą kłódką. Strych jest bardzo osobliwy, ponieważ pod tymi płytami są dziury w deskach i można przelecieć na drugie piętro. Także lepiej uważać. Kolejna ciekawa sprawa to jest chyba lampa grzewcza, również pewnie sprawna, która tutaj sobie leży. Możliwe, że jakieś spotkania przy browarku tutaj się odbywają, albo grill.
Kiełbasa, Pepsi.
Tymbark. Dużo rzeczy. No właśnie, grill. Jakieś ceny, szatnia i podpałka.
Szatnia, tak.
Jakiś sprzęt śmieszny do pichcenia.
Ketchup.
Bluza. No, sprzęt budowlany, wałki, malarski. Okej, co my tu jeszcze mamy? A, i tutaj takie ciekawe druty wiszą pod sufitem.
Stalowe.
Mhm. Matko. A na zewnątrz taka wspaniała ulica. Zapraszam was na górę. Do drugiej części strychu.
Najpierw udamy się w prawo. Do takiego niewielkiego pomieszczenia. O! Tutaj widać pozostałości po kanale wentylacyjnym. Jakiś cel.
Tu, tu, tu.
Dramatyczne zbliżenie. Tutaj widzimy, też są jakieś pozostałości po systemie wentylacyjnym.
U, po nas? <laughs>
Oby nie. Oraz taki fajny wentylator, a raczej jego zwłoki. O, zobacz. Można zobaczyć bebech. Nie, łożyska spadły chyba.
Ledwie.
Przemieszczamy się dalej, drodzy Państwo i Panowie. O, zobacz. Znowu kolejna lampa. Ja nie wiem, o co tu chodzi.
O, tych lamp jest tu dużo.
Tam nic nie ma.
Jakieś chyba półki były.
Jakaś szafka.
Albo szafka.
Tutaj jest ciekawa też konstrukcja dachu. To jest wszystko z drewna, jakieś poskręcane. W ogóle nie wiadomo, co to jest. I teraz wchodzimy do takiego fajnego stryżku.
O, tutaj mamy fajne urządzenie.
Nie wiem, czy tu jakiś bloczek był do wciągania właśnie.
No, bloczek do wciągania linki.
Bardzo fajne rośliny.
Roślinność bujna.
Nagrajmy to, co tu widać. To jest nasz instytut, który właśnie wam pokazaliśmy.
Genetyki roślin.
Liczyłem na drabinę na dach, ale jej nie ma. Chodźmy dalej. O, tutaj jest prawie kompletny wentylator. Tylko bez silnika elektrycznego.
Bez łożysk również.
A, i bardzo ciekawa sprawa, zobaczcie. Kanał wentylacyjny jest albo z drewna, albo obudowany drewnem. Trzyma się lepiej niż ta podłoga. Zbiornik najprawdopodobniej na wodę. No, co chciałeś pokazać?
Totalny brak podłogi.
O! Warty z...
Widać nawet pomieszczenie niżej.
No i ta podłoga też nie jest jakaś bardzo wytrzymała. Nie ma jakiejś pancernej konstrukcji. Także wszelkie obawy są słuszne. Znowu lampa. Pełna tajemnic. Ten, kto odgadnie, do czego są te lampy, dostanie talon na balon.
Napiszcie w komentarzach, jak wiecie, do czego to służy.
Mamy jeszcze ciekawą piwniczkę. No, wchodzimy. Bardzo ciekawą.
Umywaleczka, boiler i mnóstwo toalet.
Mhm. I masa... Tak, dokładnie. Bardzo ciekawe. Piwnica składająca się praktycznie z samych toalet.
O, pajęczyna.
Jeszcze dwie lodówki. Pusta. A głód burczy w brzuchu. Coś tam jest?
Zaraz zobaczę.
Oprócz kluczy w zamku?
Nie.
Okej. Taka mała piwnica to była.
Może to były jakieś zapasowe kible, bo kurczę.
<laughs> Teraz szybki rajd tymi pomieszczeniami, bo też są całkiem godne uwagi. Niskie przejście. Tu był garaż. Natomiast tutaj bardzo ciekawe pomieszczenia wyłożone kafelkami. O tak. Korzenie. Tam są schody, ale ogólnie wejście jest zasklepione płytą OSB. Oraz taka ciekawa wentylacja.
Jesteśmy właśnie przy ogromnej doniczce.
Klęknij przy niej. I w tym miejscu żegnamy się już, <clears throat> powiedzmy już tak oficjalnie, naprawdę i w ogóle. Mamy nadzieję, że mimo takiej spontaniczności nagrywania tego odcinka i ogólnie takiego rozgardiaszu, który tutaj powstał, no mamy nadzieję, że się Wam spodoba to, co dla Was stworzyliśmy. My bawiliśmy się przednio, w szczególności kiedy wydawało nam się, że widzimy i słyszymy jakichś ludzi, których tutaj nie ma. No, także mamy nadzieję, że się Wam podobało.
Do zobaczenia w następnym.
No i do zobaczenia w następnym odcinku. Żegnamy Was.
To nie moje są słowa, to legenda ludowa. To nie moje są słowa, to legenda ludowa.